W kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj gramy sobie w Jailbreaka. Gramy sobie Prisoner. Czekam, aż się wszystko załaduje. Próbujemy uciec. Zobaczymy, czy nam się uda. Mam nadzieję, że tak. Tu jest taki trik. Sprawdzenie, czy nikogo nie ma. Owszem, nikogo nie ma. O, to ktoś tu dostał level tu. Sobie tu niszczymy, dobra. Coś klikałem, a tu nie można nic klikać. Widzowie, udało się, uciekamy! Uciekamy! A, uciekam z nim! Uciekam z tym typkiem. No, nic nie napisać, chyba że to on, nie. Dobra, spoko. Bank otwarty? Tak. Właśnie chyba ktoś go rabuje. No gościu, nie. Czymy sobie to pierwsze z brzegu. Zabrał wóz. Nawet niezły zabrał. <clears throat> Dobra. Tutaj sobie idziemy. Bierzemy sobie wszystkie nasze bronie. I możemy pojechać, tylko będę dziwnie jechał. To wina telefonu, bo nie wiem czemu, ale telefon laguje, jak jeżdżę w jailbreaku. Na przykład widzicie, jak to skacze. Jak wiecie, jak to naprawić, napiszcie w komentarzu. To ci tu się nie da jeździć. Tak to skacze. A dobra, nawet już lepiej poszło. Teraz już się ten samochód opanował. Może bo ja jeżdżę... Logika jailbreaka. <laughs> Jedziemy w okolicach banku. Zobaczyłem z kursu. No. I tu już zaraz będziemy. A! Nie polecam jeździć z tą kamerą. Możecie zobaczyć, jak ja teraz będę jeździł. No patrzcie, tu nic nie widać. Jak normalnie jeździł wygląda.
Jedziemy. Dobra, tu jest. Chodźcie do tego. Już nie pamiętam jego nazwy, bo dawno nie grałem w Jailbreaka. Mam drugi poziom. Dopiero w karnecie. Jubileusza coś tam z tyłu to było. Jakby co, widzowie, mam broń, dlatego nikt mi nie podskoczy. Pakietu. Tylko mogę nawet chyba tak zrobić. Czemu to nie zrobiło? Czy naprawdę moja pięść jest silniejsza niż jakiś pistolet? Teraz to mnie Jailbreak bardzo zdziwiłeś. Moje pięści są najsilniejsze w Jailbreaku. Jakim cudem te pięści rozbijają szkło? Ktoś mi wytłumaczy. Nie tracąc HP. Mamy 2000. Jeszcze chodźmy do jedno. A. Widzowie. Dobra. Udało się, zostało uciec. To najcięższe. No nie, zaraz ginę. O Boże. Nie da się uciec. Zamknęli nas. Ratunku. Nie wiem, jak stąd wyjść, szczerze mówiąc. Oglądałem poradnik chyba. I chyba już wiem. To muszę się dostać gdzieś na drugie piętro. A ja prędzej zginę. No właśnie. Bo w tym jest właśnie problem. Ja nie umiem wydostawać się takich miejsc w Jailbreaku. Jailbreak to jest najcięższa gra, jeśli chodzi o chyba takie miejsce. Sobie idziemy tutaj, bierzemy pistolet. Dobra, i możemy iść. Chyba że już zamknęli. No zamknęli. Na bank idziemy. Dobra.
Dobra. Idealny skręt. Tylko, o nie, 190. Tu można zrobić taki trik. Tu gdzieś jest policja, więc trzeba uważać. O nie, zamknęli to. Ja muszę tu stać przy tym, żeby zdobyć kartę. Gdzie jest policja? Na pewno gdzieś tu jest, to akurat wiem. Gdzie jest samolot? Z muzeum ktoś tam coś ma? Możemy zobaczyć, czy jakiś quest wykonaliśmy. Knock over 20. Jakieś tam questy mamy. A nie! <gasps> A! Nie, kapibara mnie złapała. No, jakim cudem? Skupiłem się. Jej! Pomścili mnie. Pomszczono mnie, widzowie. Się zemszczę na nim. O, Joker. Widzowie, myślę, że zaraz możemy zakończyć ten odcinek. Zapraszam do oglądania innych odcinków też z Robloxa albo z Geometry Dash na przykład. Możemy skończyć ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.